Stół to miejsce, przy którym się chcemy dzielić z bliskimi tylko tym, co najlepsze. To właśnie też wtedy sięgamy po wyjątkowe przepisy, które sprawią, że każde spotkanie nabierze magicznego charakteru. Dziś przygotowałam dla Was naprawdę szczególny przepis inspirowany Florencją, perfekcyjny do dzielenia się z bliskimi. Zrobię Fiorentinę. Duży, soczysty stek z glazurą z wina i syropu klonowego. Podam go z pieczonymi batatami i konfiturą z czerwonej cebuli. Będzie pysznie. Bataty idealnie się komponują z przyprawami korzennymi, dlatego dodaję do nich sporą szczyptę cynamonu. Kolejny składnik to ocet balsamiczny, do tego niecała łyżka syropu klonowego, a jeśli jest słodycz, musi być też sól. Ostatni składnik to będzie oliwa. Pozostało tylko wymieszać. Tak przygotowane bataty wkładam do piekarnika nagrzanego na 190 stopni na mniej więcej 30 do 40 minut. No a teraz musimy zredukować całą butelkę czerwonego wytrawnego wina, bo to będzie nasza glazura do mięsa. Ale że jesteśmy w telewizji, ja mam tutaj już gotowe zredukowane wino. Taka esencja na dnie garnka i o to nam chodzi. Do winnej esencji leci syrop klonowy. 4-5 łyżek. Teraz czas na rozmaryn. W takiej formie wrzucam do rondelka. No to już pachnie, słuchajcie, jak święta. A ja mogę przejść do Fiorentiny, czyli bohaterki mojego dania. Tylko spójrzcie na to. Połączenie polędwicy oraz rostbefu. Piękne na kości, dzięki czemu mięso będzie soczyste. Samo mięso nie potrzebuje wiele. Wystarczy czarny pieprz oraz płatki soli morskiej. Patelnia jest już bardzo rozgrzana. Dodaję odrobinę tłuszczu i biorę steka. Dobrze, i kładziemy ją na płasko. Ono naprawdę musi złapać ciemny kolor. Magia. Tutaj mam czosnek, stłukę go ostrzem noża. Od razu też sięgam po rozmaryn. Cały ten bukiet leci na patelnię. I od razu duża, kopiasta łyżka masła leci na patelnię, a ja zacznę bastować je masłem. I tak przygotowaną fiorentinę wkładam do piekarnika nagrzanego na 190 stopni na 5 do 7 minut. Myślę, że jest już idealny. Samo mięso wkładam do naczynia żaroodpornego i polewam moją glazurą słodko-kwaśną. Zostawiam do odpoczynku na mniej więcej 7-8 minut. Możemy składać tę kolację. Najpierw słodkie ziemniaki. No i mam dużo miejsca na mój obłędny stek. Spójrzcie na to mięso, jakie jest soczyste i idealnie różowe w środku. Ja steki uwielbiam podawać z konfiturą z czerwonej cebuli. Takie dania kocham najbardziej. Półmisek pełen soczystego, aromatycznego mięsa, po który będą sięgali nasi bliscy. Idealne w swojej prostocie. Jakie piękne.